Holding S.A., Miasto Olsztyn, Armexim, Beko, Osir Olsztyn i Labosport Polska.
Magdalena Golińska-Konecko, witam i zapraszam Państwa na informacje, w których dziś między innymi zaprosimy Państwa na pierwszy w stolicy regionu maraton filmów sportowych. W Olsztynie wystartował trzydniowy maraton, Festiwal Telewizyjnych Filmów Sportowych.
Wszystkie wejścia są bezpłatne, wolne. Wystarczy wejść na stronę maratonfestiwal.pl. Tam są informacje o programie.
A w nim m.in. filmy, dyskusje, spotkania z ludźmi ze świata sportu.
Sport jest wieloaspektowy i dobrze byłoby pokazać nie tylko wysiłek sportowców, no i oczekiwane przez wszystkich sukcesy, ale także sport w takim wymiarze społecznym, psychologicznym.
Mieszkańcy Pisza pobili rekord Polski w jednorazowym oddawaniu krwi.
Chyba nie robimy to na rekord, ale z potrzeby serca.
Na 4 dni studenci przejęli władzę w Olsztynie. Ruszyła 55. Kortowiada. Maraton wystartował, a dokładnie Maraton Festiwal Telewizyjnych Filmów Sportowych. To pierwsza tego typu impreza, podczas której zupełnie za darmo można oglądać filmy o tematyce sportowej, spotkać się ze znanymi dziennikarzami sportowymi, a także samymi sportowcami. Wszystko dzięki połączonym siłom samorządu województwa warmińsko-mazurskiego, miasta Olsztyna, TVP Sport oraz TVP Olsztyn. Natalia Karapuda.
Tak, to właśnie ten wspaniały skok, a raczej trójskok Józefa Schmidta.
Rok 1960, Stadion Leśny w Olsztynie i rekordowy trójskok Józefa Schmidta.
Daleko poza rekordową chorągiewką.
Olsztyn w filmach i w Olsztynie o filmach, bo to w stolicy Warmii i Mazur odbywa się wyjątkowy maraton, czyli Festiwal Telewizyjnych Filmów Sportowych.
Wszystkie warunki spełnione.
To konferencja inaugurująca wydarzenie i choć sport to rywalizacja, w przypadku tego przedsięwzięcia organizatorzy, czyli samorząd województwa warmińsko-mazurskiego, miasto Olsztyn, TVP Sport oraz TVP Olsztyn grają do jednej bramki.
Sport jest wieloaspektowy i dobrze byłoby pokazać nie tylko wysiłek sportowców, no i oczekiwane przez wszystkich sukcesy, ale także sport w takim wymiarze społecznym, psychologicznym.
To wszystko w 29 reportażach i dokumentach, które będzie można zobaczyć w czasie maratonu. Wszystkie pokazy odbędą się w kinie Helios.
Wejścia są bezpłatne, wolne, wystarczy wejść na stronę maratonfestiwal.pl, tam są informacje o programie, tam jest harmonogram wyświetleń filmów, tam można przejść do strony Kina Helios i tam sobie zarezerwować bezpłatną wejściówkę.
Nie zabraknie też spotkań z dziennikarzami sportowymi, a także samymi sportowcami.
Nie wybroniłem swojej pozycji z Montrealu.
Bo to tam Jacek Wszoła wywalczył złoty medal podczas Igrzysk Olimpijskich. To było 38 lat temu. Dziś Wszoła jest ambasadorem Senior Games, czyli międzynarodowych zawodów sportowych dla osób 45+, które w sierpniu odbędą się na Warmii i Mazurach. Zatem Maraton Festiwal to doskonała okazja do promocji tego wydarzenia.
Aktywność fizyczna, której nie trzeba udowadniać, że jest ważna, jest po prostu ważna i każdy powinien sobie z tego zdawać sprawę. Podnosi jakość życia i jego komfort.
Senior Games na Warmii i Mazurach odbędzie się po raz drugi, zaś Maraton Festiwal Telewizyjnych Filmów Sportowych debiutuje. Zatem Olsztyn może czuć się wyróżniony.
Sport jest świetną dźwignią dla promocji, dla reklamy, więc korzystamy z każdej nadarzającej się okazji.
Jestem przekonany, że to wydarzenie, które na pewno trafi do naszych mieszkańców, do mieszkańców regionu czy też Polski.
Maraton Festiwal to także dyskusje m.in. o marketingu w sporcie. Pieniądze i sport to połączenie doskonale znane Adamowi Seroczyńskiemu. Były kajakarz, brązowy medalista olimpijski z Sydney, dziś trener i prezes Warmińsko-Mazurskiego Okręgowego Związku Kajakowego. Nie ma złudzeń, bez pieniędzy trudno o sukcesy.
W mojej dyscyplinie kajakarstwie jest to niełatwa sprawa, żeby znaleźć jakiegoś sponsora. Jeżeli znajdziemy takiego sponsora, to już musi być to sympatyk naprawdę szczególny naszej dyscypliny.
Zgodnie z ideałami Coubertina sport to nie tylko ćwiczenia fizyczne, to także duch.
Maratonowi filmowemu towarzyszy także wystawa Olimpijskie konkursy sztuki z Muzeum Sportu PKOL, którą można oglądać w Warmińsko-Mazurskiej Filharmonii. A już jutro o 19:30 także w Filharmonii uroczysta gala otwarcia festiwalu. Meta maratonu w sobotę. Natalia Karapuda, informacje.
A konferencje i projekcje filmów to nie jedyne atrakcje, które czekają na wszystkich tych, którzy wybiorą się na Maraton Festiwal Telewizyjnych Filmów Sportowych. Nie zabraknie też paneli dyskusyjnych i spotkań z ludźmi ze świata sportu. O tym, co jutro czeka na miłośników sportu, Adrian Brzozowski.
Sport pod każdą postacią, tą filmową i tą bardziej namacalną, towarzyszy i będzie towarzyszył przez najbliższe dni uczestnikom Maraton Festiwal. Jutro od 10 do samego wieczora w olsztyńskim kinie Helios każdy znajdzie coś dla siebie.
Bardzo dużo ciekawych filmów, które no, są produkcją najnowszą, ale też i filmy starsze. Filmy z archiwum telewizji i to naprawdę prawdziwe unikaty. Mamy filmy i Mariusza Waltera, mamy filmy naszego zdobywcę Oscara, pana Zbigniewa Rybczyńskiego.
Tych wszystkich, którzy będą chcieli uczestniczyć w maratonie telewizyjnych filmów sportowych, czekają przede wszystkim emocje. Ogromne emocje, które pokazują te filmy, które zostały przygotowane na festiwal.
Bezpłatne wejściówki można rezerwować na stronie kina, jak i odbierać przed seansem. Ale Maraton Festiwal to nie tylko przegląd filmów dokumentalnych i reportaży, ale także spotkania z ludźmi ze świata sportu. O 14:00 w Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej ruszy panel dyskusyjny na temat siły i słabości polskiego sportu. Wśród gości m.in. były minister sportu Adam Giersz, Michał Pol, Apoloniusz Tajner, Przemysław Babiarz czy Krzysztof Hołowczyc. Emocje gwarantowane, tym bardziej, że powodów do spotkania jest więcej.
W Olsztynie i w 6 innych miastach województwa warmińsko-mazurskiego w ostatni weekend sierpnia odbędzie się druga edycja wspaniałych zawodów Senior Games. Tym razem edycja 2014, więc tym bardziej jest to świetna okazja.
Piątkowy dzień Maraton Festiwal zamknie Noc Komentatorów.
Piękne podanie na lewą stronę. Proszę zwrócić uwagę, ile nowoczesności w tym było. Do końca walczył Deyna.
Dla tych, którzy przyjdą, będzie taka okazja, żeby usłyszeli to, o czym nie mówimy na antenie, jak wyglądają kulisy naszej pracy, pewne ciekawostki, zabawne wydarzenia, to, o czym nie mówiliśmy, nie dzieliliśmy się na antenie, no bo nie sposób, prawda? Jak wygląda praca komentatora podczas igrzysk, Mistrzostw Świata.
W hotelu warmińskim pojawią się zatem Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz, Przemysław Babiarz, Piotr Dębowski, Marek Jóźwik, Maciej Iwański i Marek Rudziński. Start Nocy Komentatorów o 22:00, a przez cały czas trwania maratonu zapraszamy na kroniki festiwalowe. Te w piątek na antenie TVP Olsztyn o 17:50 i 22:20. Adrian Brzozowski, informacje.
A my zmieniamy temat. Zielona energia może być bodźcem do rozwoju gospodarczego regionu, przekonywali uczestnicy pierwszego kongresu energetycznego w Nielbarku koło Nowego Miasta Lubawskiego. Przedstawiciele samorządów świata nauki i branży energetycznej debatowali o efektywnym wykorzystaniu czystej energii, a także o planowanych zmianach w prawie energetycznym. Małgorzata Gałka.
W tej chwili w regionie jest prawie 150 takich elektrowni wiatrowych, a samorządy już planują budowę kolejnych. Protest w Lekitach niedaleko Jezioran to jeden z przykładów obywatelskiego buntu przeciwko elektrowniom wiatrowym na Warmii i Mazurach, który pokazuje, że łatwo nie jest.
Farmy tylko jedna ewentualność, natomiast powinniśmy tutaj mówić i o energetyce z biogazowni, i fotowoltaika.
Jak wynika z szacunków Ministerstwa Gospodarki, zapotrzebowanie na energię elektryczną w kraju, także pochodzącą z odnawialnych źródeł energii, będzie rosło w tempie ponad 1,5% rocznie.
Jesteśmy w wielkim niedomaganiu energetycznym.
Że jesteśmy praktycznie importerem energii.
Nowe instalacje są niezbędne także ze względu na unijny cel pozyskiwania 20% całej energii ze źródeł odnawialnych do 2020 roku. Tymczasem zgodnie z danymi Eurostatu w Polsce około 10% energii pochodzi z takich źródeł. Sprawę funkcjonowania instalacji zielonej energii ma regulować przyjęta kilka tygodni temu przez rząd i skierowana do Sejmu ustawa o odnawialnych źródłach energii.
Ustawa, która w obecnym kształcie jest w Sejmie procedowana, w ciągu tych kilku lat, o których Pani wspomina, w sposób bardzo znaczący się zmieniła i to zmieniła się, powiedziałbym, na niekorzyść przeciętnego obywatela.
Projekt według części ekspertów energetycznych wspiera przede wszystkim duże koncerny, ale też zakłada możliwość budowania małych instalacji energii odnawialnych na potrzeby własne, na przykład gmin.
Chcemy rozwijać ustawę prosumencką, promować to wśród mieszkańców, przedsiębiorców, bo uważam, że to jest szansa na rozwój regionu.
Z kolei lokalizację farm wiatrowych ma regulować inna opracowywana w Sejmie ustawa krajobrazowa. Ograniczałaby ona prawa samorządów gminnych i dała możliwość decydowania o tym, gdzie staną wiatraki, samorządowi województwa. Małgorzata Gałka, informacje.
Sześciu przedsiębiorców z regionu wyróżnionych tytułem Kosyniera Przedsiębiorczości. Przyznaje je Olsztyńska Loża BCC. Kapituła nagradza tych, którzy prowadząc działalność gospodarczą osiągają sukcesy i rozwijają polską gospodarkę. W tym roku najważniejszy tytuł Naczelnika Przedsiębiorczości Polskiej otrzymał Janusz Steinhoff, wicepremier w rządzie Jerzego Buzka. Szczegóły Anna Kupik.
Kosynierzy są symbolem nagród nieprzypadkowo. Te specjalne wyróżnienia warmińsko-mazurska kapituła nagrody wręcza przedsiębiorcom już po raz drugi.
Nagrody, które my rozdajemy, są dla polskich przedsiębiorstw, dla firm, które posiadają 100% polski kapitał.
W tym roku loża uhonorowała sześciu wybitnych przedsiębiorców. Wśród nich był właściciel firmy handlującej narzędziami budowlanymi z Ostródy. Pracując na swój sukces, trzymał się jednej zasady.
Każda porażka powinna być początkiem następnego sukcesu. I tak do tego podchodzę.
Wśród wyróżnionych była jedna kobieta. To Grażyna Sroczyńska, prezes firmy informatycznej z Warszawy, która zajmuje się tworzeniem oprogramowania dla biznesu.
To jest codzienna ciężka praca, to są marzenia, które się realizuje i myślę, że to jest szalenie ważne, żeby w tym, co się robi, mieć pasję i marzenia.
Podczas gali organizatorzy minutą ciszy uczcili także pamięć nieżyjącego ministra przemysłu i przedsiębiorcę Mieczysława Wilczka. Po raz pierwszy kosyniera przedsiębiorczości wręczono przedstawicielowi samorządu. Od tego roku ten tytuł będzie przyznawany w każdej edycji. Jako pierwszy za tworzenie najlepszych warunków dla prowadzenia działalności gospodarczej nagrodę otrzymał Jan Harhaj, starosta lidzbarski.
Starosta czy burmistrz powinien być właśnie nie samorządowcem, a menadżerem, bo dzisiaj trzeba stwarzać warunki pracy, warunki odpoczynku, wszelko Dobro, które jest potrzebne naszemu społeczeństwu.
Tytuł Naczelnika Przedsiębiorczości Polskiej otrzymał gość specjalny gali Janusz Steinhoff, wicepremier w rządzie Jerzego Buzka. Odbierając nagrodę z rąk warmińsko-mazurskich przedsiębiorców, docenił ich rolę w rozwoju gospodarczym kraju.
To, w jakim miejscu w polskiej historii jesteśmy w tej chwili, jakim potencjałem dysponujemy, to zasługa polskich przedsiębiorców, bo to teraz oni właściwie najbardziej zasługują na szacunek.
Kapituła uhonorowała również Tadeusza Wróblewskiego, dystrybutora farb i lakierów z Pisza, Kazimierza Siwka z olsztyńskiej i warszawskiej branży budowlanej, Ryszarda Nałęcza z przedsiębiorstwa handlowo-usługowego z Markheim i Stefana Duka, właściciela majątku ziemskiego z Ełku. Anna Kubik, informacje.
Do wyborów do Parlamentu Europejskiego pozostał nieco ponad tydzień. Kandydaci dwoją się więc i troją, żeby wykorzystać ostatnie dni kampanii. Profesor Karol Karski, numer 1 listy Prawa i Sprawiedliwości z Warmii, Mazur i Podlasia, wczoraj spotkał się z mieszkańcami Bartoszyc, a dziś w Olsztynie rozmawiał z dziennikarzami o bezrobociu. Wiesław Zawada.
W rozmowie z dziennikarzami profesor Karol Karski najwięcej uwagi poświęcił wyjątkowo wysokiemu bezrobociu, jakie od lat nęka Warmię i Mazury.
Praca nie może być dobrem luksusowym.
Zdaniem polityka PiS mogą to zmienić pieniądze z Europejskiego Funduszu Społecznego, pod warunkiem, że będzie ich jeszcze więcej niż do tej pory.
Konieczne jest właśnie kierowanie ich w jeszcze większym zakresie do takich regionów jak właśnie ten.
Dlatego Prawo i Sprawiedliwość chce, by pomoc dla najbiedniejszych regionów była podstawowym punktem europejskiej polityki społecznej. Kolejny pomysł profesora Karskiego to Regionalne Forum Inwestycyjne.
Forum spotkań przedsiębiorców, biznesmenów, ludzi nauki, władz lokalnych i regionalnych, które będzie wypracowywało nowe możliwości tworzenia nowych miejsc pracy.
Lider europarlamentarnej listy wyborczej PiS na Warmii, Mazurach i Podlasiu opowiedział się też za dalszym rozszerzaniem strefy małego ruchu granicznego. Wiesław Zawada, informacje.
Mieszkańcy Pisza pobili rekord Polski w jednorazowym oddawaniu krwi. Przez 4 godziny 220 osób oddało ponad 100 litrów życiodajnego płynu. Akcja ma uzmysłowić Polakom, że bez krwi szpitale mogą mieć problem z ratowaniem zdrowia i życia. Anna Karpacz.
Krew można było oddawać w czterech specjalnie do tego przystosowanych autokarach, które stanęły na placu Daszyńskiego w Piszu. To największa tego typu akcja w kraju. Klub Honorowych Dawców Krwi w Piszu organizuje ją po raz kolejny. 4 lata temu pobito tu rekord w jednorazowym oddawaniu krwi. Wtedy zgłosiło się 160 osób. Teraz mieszkańcy postanowili pobić własny rekord.
Nie jesteśmy dużym miastem, ale chcemy pokazać tym wielkim miastom, że można zrobić coś wielkiego.
Mobilne punkty poboru krwi to możliwość oddawania krwi tam, gdzie nie ma stałych stacji krwiodawstwa.
Brakuje takiego
Systemowego rozwiązania, żeby mógł, tak jak kiedyś krwiodawca, przyjść do szpitala czy do punktu poboru krwi i oddać tę krew. Dzisiaj trzeba organizować tego typu akcje.
A te pozwalają uzupełnić braki krwi w szpitalach w całym kraju. W banku krwi praktycznie nie ma zapasów. Kryzysowa sytuacja trwa od stycznia. Może być groźnie, jeśli nagle zwiększy się zapotrzebowanie na krew, a do tego zazwyczaj dochodzi latem.
Stan zdrowia nie pozwala wszystkim oddać, także nawet dobre chęci nie pozwalają, bo po prostu z jakichś powodów zdrowotnych no, część ludzi odpada.
W szpitalach na Warmii i Mazurach najbardziej potrzebne są grupy BRH- i ARH-.
Chyba nie robimy to na rekord, ale z potrzeby serca. Także ja w tym roku już raz oddawałam w styczniu i wiedziałam, że w maju będzie pobór kolejny, więc wstrzymałam się. No tak odpowiednia pora właściwie.
Za krew nikt tu nie płaci, a mimo to liczba honorowych dawców w Piszu rośnie. Obecnie jest ich ponad 100. Tylko podczas tej czterogodzinnej akcji mieszkańcy oddali ponad 100 litrów krwi. To 5 razy mniej niż w całym ubiegłym roku. Anna Karpacz, informacje.
Rodzina fundamentem życia społecznego to hasło rozpoczętych właśnie Dni Rodziny na Warmii i Mazurach. Udział w 16. odsłonie tego wydarzenia zapowiedziało blisko 100 samorządów, które u siebie zorganizują różnego rodzaju imprezy rodzinne. Wielkie familijne świętowanie potrwa do połowy czerwca.
O znaczeniu rodziny można mówić wiele, można też podkreślić to, co najważniejsze.
Rodzina to jedyny fundament życia społecznego.
I zaplecze, które pozwala prawidłowo funkcjonować w społeczeństwie, dodają organizatorzy akcji.
Rodzina to daje wszystko to, co człowiekowi do życia potrzebne. Daje ten oddech, możliwość odpoczynku.
O tym, jak im pomagać, rozmawiali samorządowcy podczas inauguracji Dni Rodzin w Olsztynie.
Żebyśmy nie zgubili wartości, które właśnie rodzina powinna wpajać młodym ludziom.
Festyny, pikniki i akademie szkolne to wydarzenia, które mają na celu zbliżyć rodzinę do siebie. W ubiegłym roku takich i podobnych akcji w całym regionie zorganizowano ponad 1000.
To w rodzinie uczy się godności i szacunku do drugiego człowieka, uczy się godności do określonej właśnie wspólnoty.
Ale to także konferencje, debaty i sympozja, w trakcie których eksperci będą analizować, jak lokalne władze mogą obecnie wspierać rodziny.
Stworzyć taki system, żeby rodzina wiedziała, że jeżeli coś się niepokojącego dzieje, jeżeli sobie nie radzi z jakimiś zagadnieniami, jeżeli pojawiają się jakieś konflikty, nieporozumienia, że warto szukać w odpowiednim czasie zewnętrznego poradnictwa.
Jak przyznają eksperci, liczy się nie tylko pomoc finansowa. Coraz częściej samorządy decydują się wprowadzać ulgi dla rodzin. W Olsztynie, Elblągu i Ełku działa Karta Dużej Rodziny. Ta uprawnia rodziny wielodzietne do zniżek na przykład w sklepach, instytucjach kultury czy na obiektach sportowych. Bo nie można zapomnieć, że rodzina to też siła ekonomiczna.
Bez aktywności gospodarczej członków rodziny i bez możliwości konsumowania owoców pracy członków rodziny wewnątrz rodziny nie ma możliwości funkcjonowania zdrowej i dobrze skonstruowanej gospodarki.
Pikniki, festyny i inne atrakcje pod hasłem Dni Rodziny będą organizowane na Warmii i Mazurach do 12 czerwca.
MyGuide to nazwa aplikacji na smartfony i inne mobilne urządzenia, dzięki której można mieć stały dostęp do informacji o ofercie turystycznej 23 miast Warmii i Mazur. Aplikację zaprezentowano w Olsztynie. W Urzędzie Marszałkowskim podsumowano również projekt modernizacji i rozbudowy regionalnego systemu informacji turystycznej.
O tym, że Warmia i Mazury to turystyczny raj, wie każdy. Gorzej jest z wiedzą o tym, gdzie atrakcje turystyczne można znaleźć. Stąd pomysł na unowocześnienie punktów informacji turystycznej.
Zostały stworzone miejsca, w których i turysta indywidualnie może skorzystać z takich zasobów i informator może w oparciu o nowoczesny sprzęt tworzyć dane, które później udostępnia turystom.
I tu z pomocą przychodzi właśnie program na smartfony o nazwie MyGuide. Aplikacja oferuje dostęp do informacji o atrakcjach regionu Warmii i Mazur, wydarzeniach kulturalnych i przebiegu szlaków turystycznych.
Tego, że możemy wejść do poszczególnych etapów tego szlaku na przykład i poczytać sobie.
Ponadto znajdziemy tam lokalizację najbliższych hoteli, restauracji czy galerii, które program automatycznie wyszuka w oparciu o aktualną pozycję użytkownika.
Najważniejsza w turystyce jest informacja, jest przekaz informacji. I aplikacja, która dzisiaj właśnie jest oddana jakby do użytku, to jest coś, co służy nam wszystkim.
Tak.
Aplikacja dostępna jest w 39 językach, to jednak nie koniec ułatwień, które przewidzieli twórcy programu.
Portal był od tej strony przygotowywany, portal i aplikacja mobilna była od tej strony przygotowywana.
Aplikacja